Słowo celulit być może kojarzyć się z rozwiązaniami takimi jak masaż silikonową bańką chińską reklamowany przez influencerki, bądź szczotkowanie ciała na sucho, po które sama niegdyś sięgałam. Tutaj jednak muszę Cię ostrzec. Sięganie po silikonową bańkę nie do końca mnie przekonuje z uwagi na to, że kształt przyssawki zmienia się pod wpływem nacisku, w związku z tym skóra często zostaje rozciągana. Jeżeli już, polecam szklaną bańkę. Wiedz jednak, że wywieranie podciśnienia na zewnętrzne partie skóry skutkuje poszerzeniem naczyń krwionośnych, a takie działanie może powodować trwałe rozszerzenie naczyń, które może skutkować występowaniem pajączków i żelaków, dlatego nie jest to dobre rozwiązanie dla osób mających tendencję do występowania pajączków. Szczotkowanie ciała na sucho poprawia krążenie limfy, jednak zwiększony przepływ limfy jest spowodowany na skutek podrażnienia, co może obciążać naczynia w tym obszarze. Znów nie będzie to dobre rozwiązanie dla osób z żylakami bądź tendencją do pajączków. W kolejnym dniu przejdziemy do rozwiązań, które bynajmniej w moim przypadku